Chciałem Państwa poinformować. Właściwie on wynika z Waszej aktywności dziennikarskiej, ponieważ pojawiło się w prasie wiele artykułów dotyczących ewentualnych podwyżek cen wody, które miałyby być wprowadzone w mieście Biała Podlaska. Zresztą wypowiedzi przedstawicieli Urzędu Miasta, przedstawicieli spółki Wod-Kan, jakoby zapotrzebowanie na wodę zmniejszyło się w momencie, gdy zostały też wprowadzone opłaty śmieciowe połączone z zużyciem wody. Zapytałem pana prezesa spółki Wod-Kan, ale również pana prezydenta miasta Biała Podlaska o to, jakie zarobki są w spółce Wod-Kan, zarówno Rady Nadzorczej, jak i zarządu. Dostałem taką odpowiedź, oczywiście Państwu ją przekażę. Wynika z tego, że pan Janusz Bystrzyński, prezes spółki, w 2020 roku zarobił brutto 246 749 zł, a pan Ernest Jaroszek, który jest wiceprezesem, w 2020 roku zarobił 220 tysięcy złotych. Co jest bardzo ciekawe, ponieważ jak Państwo pamiętacie, gdy ja odchodziłem z urzędu miasta, prezesem spółki był pan Mirosław Kapłan i pan Mirosław Kapłan był jedynym prezesem, nie miał wiceprezesa. Doprowadziliśmy do takiej sytuacji, też reformując spółkę, odchudzając jej administrację. Uważam, że świetnie sobie radził na tym stanowisku, o czym świadczą umowy, które podpisywał na przykład z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska na ponad 50 milionów złotych inwestycji w majątek spółki. Dzisiaj mamy taką sytuację, że mamy dwóch panów prezesów za prawie pół miliona złotych rocznie, a z drugiej strony mówi się nam o tym, że bialczanie zużywają za mało wody i trzeba szykować podwyżki, co moim zdaniem jest nie w porządku, jeżeli chodzi o to, że się mówiło, że ta władza będzie tania, będzie skromna i będzie zabiegała o to, żeby mieszkańcom miasta, jeżeli chodzi o opłaty eksploatacyjne, było jak najlepiej. Co jest ciekawe, wynagrodzenie członków Rady Nadzorczej spółki Bialskie Wodociągi i Kanalizacja Wod-Kan w przypadku przewodniczącego Rady pana Krzysztofa Trochimiuka to jest kwota 60, prawie 5 tysięcy złotych, ale również w Radzie Nadzorczej jest pan Maciej Buczyński, obecny wiceprezydent miasta, za kwotę 61 tysięcy złotych. To, szanowni państwo, pokazuje, jak krzyżowo ta władza uposaża się w różnych miejscach, w spółkach. I można powiedzieć, że jeżeli chodzi o przewodniczącego Rady Nadzorczej, To no, ta kwota jest znaczna, jest wysoka, no ale dlaczego z drugiej strony podobna kwota jest u wiceprezydenta miasta Biała Podlaska, de facto pełni funkcję wiceprezydenta. I z drugiej strony też musi być w spółce. Ja rozumiem, że to jest ta idea, że zatrudniajmy teraz swoich, ponieważ jak nie możemy zwiększyć pensji w urzędzie, to możemy spróbować pomóc im w spółkach. Szanowni Państwo, dlaczego zadałem pytanie również prezydentowi <clears throat> miasta Biała Podlaska? I oczywiście dostałem tą odpowiedź, ona jest podpisana przez pana Macieja Buczyńskiego, zastępcę prezydenta miasta, o wynagrodzenie w spółkach, ponieważ to jest odpowiedź z 25 lutego 2001 roku, ponieważ 3 sierpnia 2020 roku zadałem bardzo podobne pytanie, jeżeli chodzi o wynagrodzenie w ZGL-u prezydenta miasta Michała Litwiniuka. Wtedy również pan Maciej Buczyński udzielił mi odpowiedzi i na zadane moje pytanie o wynagrodzenie dostałem odpowiedź, że pytanie o wynagrodzenie poszczególnych pracowników spółek winno być skierowane do poszczególnych spółek. Organ uprawniony do wykonywania praw udziałowych w spółce komunalnej nie ustala wynagrodzeń pracowników spółek komunalnych, a co za tym idzie, nie posiadam takich informacji. Jak Państwo widzicie, między sierpniem a kolejnymi miesiącami, a więc lutym 2021 roku minęło kilka miesięcy i już miasto może udzielić takich odpowiedzi, co jest absurdalne. Pokazuje to namacalnie przykład, który miała jedna z fundacji lubelskich, nie otrzymując projektu za stadion, że również tak samo miasto działało w stosunku do parlamentarzystów, co jest oczywiście nieuprawnione i jak widzimy na namacalnym przykładzie, miasto posiada takie informacje i takimi informacjami powinno się dzielić. To nie są informacje tajne, tylko to są informacje publiczne, gdzie każdy z nas jako obywateli ma prawo wiedzieć, na co idą nasze podatki, jak są wydawane i ja mogę Państwa zapewnić, że będę również pytał o wynagrodzenia w innych spółkach i o to, jak jest prowadzona polityka komunalna w innych spółkach, bo nie może być takiej sytuacji, że miasto dzisiaj ma bardzo dużo środków finansowych, przynajmniej tak mówi, ma pieniądze na PR, ma pieniądze na to, żeby prezydenta obsługiwało kilka redakcji, kilka osób, a z drugiej strony mówi się nam o podwyżkach, a z drugiej strony mówi się, że nie ma pieniędzy na nowe drogi, nie ma pieniędzy na